Jest to jakiś tam fragment e, moich zbiorów fotograficznych, e, można powiedzieć ostatnie mniej więcej dziesięć lat, e, aczkolwiek jest to tylko wybór, tak? Skupiłem się tylko na zdjęciach, które dotyczyły bezpośrednio Wielkopolski e, w związku z tematem jakby całego festiwalu fotograficznego. Mm, Są to zdjęcia robione przeze mnie w różnych okazji, z różnych okazji, czyli raz e, są to specjalne pociągi, na które jeździłem, pociągi dla miłośników kolei, po prostu od czasu do czasu są takie organizowane, gdzie zbiera się kilkunastu czy kilkudziesięciu takich ludzi jak ja, pasjonatów, którzy wynajmują pociąg, jadą po jakiejś takiej charakterystycznej, ciekawej linii kolejowej. Zatrzymujemy się, robimy zdjęcia, pociąg jedzie dalej, w kolejnym miejscu znów się zatrzymujemy i tak to, tak to działa.
Bardzo ciekawa inicjatywa i bardzo ciekawy pomysł. Wystawy o pociągach, o kolejnictwie jeszcze u nas nie było, także bardzo się cieszę. Mówię to jako córka kolejarza, także tym bardziej sentymentalnie. Myślę, że się będzie podobała. Bardzo mi się podoba to, że autor załączył opisy, ponieważ podchodzi do, do kwestii i do swoich fotografii też pod kątem historycznym. I podoba mi się, bo to będzie też ważny element edukacyjny, jak będą, będą dzieci, młodzież będzie przychodziła na lekcje biblioteczne, na pewno będziemy ich zapraszali do zwiedzenia wystawy, ale dorosłych również będziemy do tego zachęcać, więc opisy są jak najbardziej tutaj na miejscu.
Dzisiejsze zdjęcia wywarły na mnie spore wrażenie. Pomijając to, że są artystycznie na bardzo wysokim poziomie, tu nie ma co dyskutować, to ten temat kolejnictwa bardzo pozytywnie na mnie zadziałał, w sensie takim, że sama też próbowałam czasami zrobić zdjęcie pociągu, ale z różnych względów jest to trochę trudne. Dlatego podziwiam samo zaparcie i to zainteresowanie kolejnictwem.
Część zdjęć jest zrobiona pociągom, które mm, kursowały w normalnym ruchu, tak? Czyli tak na, na co dzień tak naprawdę można te pociągi jeszcze czasami gdzieś tam spotkać, aczkolwiek większość tych zdjęć pokazuje coś, co już nie istnieje tak naprawdę, albo są tego szczątki. Niektóre pojazdy, czy lokomotywy, czy wagony już nie istnieją, niektóre budynki, czy, czy, czy charakterystyczna infrastruktura, która jest na tych zdjęciach, już też nie istnieje, mimo że minęło powiedzmy dziesięć lat, tak? Czyli jedne, niektóre zdjęcia są z dwa tysiące szóstego roku, z dwa tysiące siódmego roku. Mm, obiekty, które są na tych zdjęciach, e, czy zostały rozebrane, czy zostały po prostu pocięte na złom, jak w przypadku sam, e, lokomotyw, prawda? Wybrać takie najciekawsze zdjęcia właśnie tutaj z naszych okolic.
Dzisiaj właśnie przedstawiliśmy wiersz Juliana Tuwima Lokomotywa w związku z wystawą fotografii kolejowej, która jest tutaj w bibliotece prezentowana. Jest przepiękna. To jest taka podróż sentymentalna koleją i jednocześnie poetycka podróż sentymentalna do Juliana Tuwima. Przedstawiliśmy to w języku polskim, rosyjskim, niemieckim, angielskim i francuskim.
Oczywiście, że y, znam i te linie, i, i, i te widoki, którymi tutaj się zachwyca autor. Także na pewno y, tego rodzaju wystawa jest bardzo interesująca, bo zawsze się fotografuje przyrodę, ludzi, a tutaj jest zupełnie coś innego. Bardzo mi się podoba.
Taki inny, bo w zasadzie no, nie widziałam jeszcze takiego tematu tak na wystawie. A przede wszystkim też dla mnie jest interesujący, bo ja dużo podróżuję właśnie pociągami, <laughs> także dla mnie temat jest na czasie. Nie mam samochodu, także właśnie jutro znowu ruszam gdzieś na południe Polski, także znowu będę jechała i... No i temat tym bardziej ciekawy, że są dworce, które niszczeją i no nie wiadomo co z nimi. Poza Piłą, którą, który pięknie wyremontowali, to te pozostałe nie wiadomo co dalej, tak jak Złotów, Krajenka, nie? Ładne budynki, a, a nie wiadomo co z nimi dalej.